Cześć, jeśli jeszcze się nie znamy, to mam na imię Nina i prowadzę kanał CUDdziewczyna, gdzie opowiadam o chorobie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego i stomii, którą posiadam, ale dzisiaj będziemy rozmawiać o włosach i o ich wypadaniu, więc jeśli jesteś zainteresowany lub zainteresowana, to zapraszam do dalszego oglądania. Na wstępie chcę zaznaczyć, że nie jestem ani dermatologiem, ani trychologiem, ani kosmetologiem, czyli żadnym specjalistą zajmującym się skórą głowy lub włosami. Chcę się podzielić po prostu swoją historią, w której straciłam około 3/4 ilości obecnej, takiej stałej moich włosów. I jeśli będziecie mieli ochotę, to skorzystacie z moich rad, może to uzupełni wiedzę, którą już posiadacie. Natomiast, tak jak powiedziałam, nie jestem żadnym specjalistą, więc oczywiście skonsultujcie się ze swoim lekarzem dermatologiem i z lekarzem prowadzącym, jeśli macie ten problem. Problem z wypadaniem włosów zaczął się u mnie około 3 lata temu, kiedy wychodziłam już z terapii sterydowej, której byłam poddana przez wiele miesięcy, bo około 4 miesiące, początkowo w formie doustnej tabletek, później, kiedy już leżałam w szpitalu przez około 3 miesiące, były podawane mi dożylnie w naprawdę dużych dawkach. Do tego w późniejszym czasie dołączyło leczenie biologiczne, które niesie ze sobą naprawdę bardzo dużo skutków ubocznych, które mogą, ale nie muszą wystąpić. Jednym z nich jest właśnie wypadanie włosów, co też u mnie wystąpiło. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że ja nigdy nie miałam żadnych problemów z włosami. Byłam osobą, która od urodzenia miała ładne, gęste włosy, które były przede wszystkim niewymagające i do mniej więcej 16 roku życia moja pielęgnacja ograniczała się tylko i wyłącznie do ich mycia i czesania i suszenia. W późniejszym czasie rozjaśniłam sobie sama końcówki, tak zwane ombre, i od tego czasu wiedziałam, że już muszę poświęcić więcej uwagi tej pielęgnacji i zaczęłam używać odżywek. Nie były to jakieś specjalistyczne odżywki, zupełne przypadkowe wybory drogeryjne. Akurat coś się trafiło w promocji, co mi poleciła koleżanka, tego właśnie używałam. I tak wyglądało moje włosowe życie. Absolutnie zero potrzeb, zero pielęgnacji tak naprawdę. I absolutnie zero zainteresowania, dlatego że po prostu one nie były problematyczne, aż do momentu, kiedy zostałam poddana tak intensywnej farmakoterapii. Kiedy leżałam już te 3 miesiące w szpitalu, włosy znowu nie były najważniejszym tematem, najważniejszą rzeczą, której ja poświęcałam uwagę. W mojej hierarchii tak naprawdę potrzeb znajdowały się gdzieś tam bardzo, bardzo nisko.
W związku z tym cały czas tak naprawdę były związane, a ich pielęgnacja znowu ograniczała się do mycia, czesania raz na 3, 4, 5 dni, w zależności od moich możliwości, od tego, jak się czułam. Leczenie farmakologiczne niestety się nie udało. Moje jelito grube musiało zostać usunięte. Jeśli interesujecie się tą historią, to zapraszam do poprzednich filmów. Dzisiaj będziemy mówić o czym innym. W każdym razie, po operacji problem z włosami pojawił się dopiero mniej więcej po miesiącu, czyli w momencie, kiedy zaczęłam schodzić już całkowicie ze sterydów, które później po szpitalu zostały mi ponownie wypisane w formie tabletek. Tak więc problem nie pojawił się z dnia na dzień. To nie było tak, że nagle obudziłam się bez połowy włosów. I też nic nie zapowiadało się na to, że sytuacja miałaby tak wyglądać. Operację miałam w kwietniu, mniej więcej na początku czerwca. Zaczęłam zauważyć, że tych włosów wypada mi coraz więcej, więcej niż zwykle. Dlatego, że no, trzeba zaznaczyć, w ogóle od tego powinnam zacząć, czym jest wypadanie włosów. O wypadaniu włosów mówimy wtedy, kiedy tych włosów wypada więcej niż przewiduje norma, ponieważ włosy wypadają w normalnym procesie ich życia mniej więcej od 50 do 150 sztuk dziennie, więc jest to naprawdę spory przedział, a o wypadaniu włosów mówimy dopiero, kiedy ta norma zostaje przekroczona. Dobrze by było to kontrolować i po takim codziennym wyczesywaniu włosów i czyszczeniu szczotki zrolować sobie te włosy w taką kulkę, żeby mieć punkt odniesienia, żeby widzieć, ile dla nas wynosi ta norma wypadania włosów, tak? I jak dużo tych włosów wypada, dlatego że może być to około, tak jak mówiłam, od 50 do 150, może być to 70, może być to bliżej 150. Jest to duża rozbieżność, więc warto wiedzieć, ile mniej więcej wypada nam osobiście, w którym miejscu na skali się znajdujemy. Ja mniej więcej to kontrolowałam jeszcze przed tym, jak zachorowałam. Wiedziałam, ile tych włosów mi wypada. To nie było dużo, dlatego że mniej więcej tak na oko około 50-70 włosów, czyli taka no naprawdę nieduża, nieduża kulka. Natomiast później te włosy od czerwca 2017 roku zaczęły lecieć garściami, bez względu na to, czy te włosy czesałam, czy nie. Tak więc one leciały, że tak powiem, same z siebie, nie dlatego, że były wyszarpywane czy wyrywane. Jak na złość w mieszkaniu, w którym mieszkaliśmy w tamtym czasie, duża ilość mebli, czy też, no nie wiem, takie rzeczy jak dywan, mieliśmy czarnych, a ja, jak widać, jestem blondynką, więc te wszystkie białe włosy były naprawdę bardzo widoczne i było ich po prostu wokół mnie coraz więcej. Ale na początku nie panikowałam, dlatego że myślałam, że ta sytuacja mniej więcej sama się unormuje. Brałam witaminy, kompleks witaminy B, witaminę D i jeszcze tam inne takie multiwitaminy.
I myślałam, że po prostu sytuacja sama się unormuje, więc chciałam po prostu sobie dać taki czas na przeczekanie. Ale mniej więcej na przełomie lipca i sierpnia postanowiłam udać się do trychologa, czyli specjalisty od skóry głowy i od wypadania włosów. Zanim udałam się jednak do trychologa, poszłam do lekarza rodzinnego, bo wyczytałam gdzieś tam na różnych forach, że po prostu będzie potrzebny taki profil hormonalny. Więc udałam się do lekarza rodzinnego, żeby wykonać takie badania właśnie z przekroju hormonalnego, hormony tarczycy, hormony płciowe żeńskie, żeby po prostu sprawdzić, czy wszystko tam jest w porządku, dlatego że problem wypadania włosów ma też swoje korzenie i źródło właśnie w nierównowadze hormonalnej. Więc już z tak przygotowanymi wynikami badań hormonalnymi umówiona na wizytę do najlepszego trychologa w mieście. Oszczędzałam pieniądze, umówiłam się na wizytę. Naprawdę to był dla mnie już bardzo duży problem, bardzo mocno doskwierający, dlatego że zaczęły pojawiać się łyse placki. Tak więc oprócz tego, że te włosy leciały i gdzieś tam już były widoczne na ubraniach, na kanapie, na dywanie i to było gdzieś tam takie no po prostu stresujące, to pojawiły się autentycznie łyse placki, szczególnie tutaj na skroniach. Tak jak powiedziałam, ja wyjściowo miałam bardzo dużo włosów. Fryzjerki zawsze mi mówiły, że z mojej głowy można by było obdzielić 3 inne i jeszcze porządna i przyzwoita ilość włosów zostałaby dla mnie samej. Więc to może nie było aż tak mocno widoczne dla osoby z zewnątrz, ale ja widziałam, że objętość tych włosów no, zmniejszyła się naprawdę o 75% dodatkowo, tylko i wyłącznie właśnie dzięki temu, że miałam dużo włosów wyjściowo, to mogłam te placki po prostu jakoś poprzykrywać w taki sposób, że przy związanych włosach tego po prostu nie było widać. Tak więc udałam się do trychologa, zrobiłam przekrój badań hormonalnych, umówiłam się na wizytę i przede wszystkim lekarz przeprowadził ze mną bardzo, bardzo obszerny wywiad. Spojrzał na moje badania hormonalne, tam okazało się na szczęście, że wszystko było w porządku, więc to podłoże endokrynologiczne zostało wyeliminowane. W wywiadzie doktor stwierdził, że najprawdopodobniej właśnie do wypadania włosów zostało spowodowane ilością przyjmowanych leków przez ostatnie 3-4, a właściwie no już później no prawie pół roku, wliczając ten czas po operacji, kiedy jeszcze wychodziłam ze sterydów. Więc przeszliśmy do badania trychologicznego specjalnym aparatem, przez który doktor mógł obejrzeć skórę mojej głowy, pobrać, wydaje mi się, że pobrać kilka włosów, cebulek włosów do badania, ale nie jestem pewna. W każdym razie Został przede wszystkim właśnie przeprowadzony bardzo obszerny wywiad, bardzo dokładny, badanie trychologiczne. Doktor przejrzał oczywiście wszystkie moje wyniki, całą dokumentację medyczną, jaką mu przyniosłam. I wtedy przeszliśmy do rozpisywania terapii. W ramach terapii zostały przepisane mi kapsułki na porost włosów i właściwie to był największy wydatek, dlatego że musiałam je przyjmować 3 razy dziennie po 2 kapsułki. W opakowaniu znajdowało się chyba 90 kapsułek i one kosztowały około 150 zł, a na taką 3-miesięczną kurację trzeba było kupić kilka opakowań, więc był to największy wydatek, ale z tego co widzę, to te kapsułki zostały już wycofane. W proponowanych pokazuje mi tutaj Priorin Extra. Ja używam Pantovigaru. Pantovigar już został wycofany, natomiast tego drugiego suplementu Priorin Extra nie używałam, więc nie mogę Wam polecić. Natomiast używałam tych kapsułek, które zostały już wycofane, Pantovigar. Oprócz tego ustaliliśmy taki system mycia włosów i wcierkowania ich, odżywiania skóry głowy. I w tym celu zostały mi przepisane 2 szampony i 2 wcierki, 2 takie żele na bazie mocznika. Jeśli chodzi o szampony, to jednego z nich już nie mam, był to szampon z La Roche-Posay przeciwłupieżowy. Poszukam czegoś w internecie, wrzucę Wam linka na dole, co to mogło być, bo szczerze mówiąc już nie do końca pamiętam na ten moment. A drugi to był Paraderm szampon z dziegciem. Te produkty były dostępne bez recepty i jeśli chodzi o ten pierwszy przeciwłupieżowy szampon z La Roche-Posay, on był zupełnie przyjemny w użytkowaniu, nie czułam jakiegoś dyskomfortu, nie śmierdział, miał dobrą konsystencję, dobrze się pienił, nie podrażniał skóry głowy. Natomiast jeśli chodzi o ten Paraderm, to jeśli używaliście jakichkolwiek kosmetyków z dziegciem, to wiecie, jaki to jest zapach. A dla osób, które nie miały czynności, czy nie miały do czynienia z tym zapachem, to mogę powiedzieć, że to pachnie jak połączenie płynu wędzarniczego i lakieru do drewna, takiej bejcy. I naprawdę nie przesadzam, to tak strasznie śmierdzi, że musiałam bardzo szybko myć tą skórę głowy praktycznie na bezdechu, oddychając przez usta, dlatego że no, ten smród był po prostu okropny. Pachnie jeszcze, a właściwie śmierdzi przez opakowanie, natomiast pomaga, więc go stosowałam. Tutaj została jakaś resztka i trzymałam ją specjalnie właśnie do tego filmu. Jeśli chodzi o wcierki, to obydwie się u mnie zachowały. Pierwsza to jest Squamax emulsja salicylowo-mocznikowa Le Froche, tak się chyba czyta tą markę, a druga to jest Cerkogel 30. Jest to żel keratolityczny do skóry głowy. Obydwa są na bazie mocznika, mają troszkę inne składy. Ten ma jeszcze właśnie kwas salicylowy, z tego co widzę. W tym mocznik i kwas mlekowy. Tak więc musiałam po prostu co drugi dzień myć głowę codziennie, ale co drugi dzień stosować jakby zamiennie te produkty, czyli pierwszego dnia powiedzmy szampon z La Roche-Posay i ta wcierka, ta emulsja do skóry głowy. Po umyciu po prostu wmasować skórę głowy, nie spłukiwać. A następnego dnia śmierdziuch, <laughs> Paraderm i druga wcierka, drugi żel na skórę głowy po myciu i również bez spłukiwania. Oprócz tego na własną rękę dołączyłam wcierkę z jantaru. Przeszukałam cały internet naprawdę w sprawie wypadania włosów i tego, co mogę z tym zrobić. Więc ta wcierka pojawiała się naprawdę bardzo, bardzo często. Postanowiłam jej użyć, spróbować. Efekty łącznie całej tej kuracji, czyli Pantovigar, ten suplement doustny, do tego dwa szampony, dwie wcierki, no i jeszcze ta wcierka z jantaru, to już mówię, z czystej nadgorliwości mojej, dały efekty mniej więcej po 2-3 miesiącach i po 2-3 miesiącach zaczęły pojawiać się takie małe włoski u nasady głowy, u nasady włosów. Wyglądało to przekomicznie, dlatego że no, ja to porównywałam do takiego nieopierzonego albo świeżo opierzonego pisklaka. Tutaj właśnie na skroniach szczególnie było to widoczne. Zwiększyło to ogólną objętość włosów, dlatego że jak pojawiły się króciutkie, malutkie włoski przy nasadzie, no to cała reszta poszła do góry. Było to też widoczne z bliska, że właśnie takie małe igiełki, małe włoski gdzieś tam wystają, ale oczywiście ten efekt, o ten efekt mi chodziło i byłam bardzo zadowolona. Natomiast trzeba też zaznaczyć, że moje włosy rosną dość szybko, dlatego że około 2 cm na miesiąc, więc u mnie te efekty, mówię, były już widoczne nawet po 2 miesiącach kuracji. Łącznie cały proces odrastania włosów, tak żeby no, ta długość była no, przynajmniej za ucho, żeby gdzieś tam te włosy się, te nowe, młode łączyły z tymi, które jeszcze gdzieś tam na tej głowie zostały, trwało około pół roku i właśnie no, trzeba się tutaj przy tym procesie odrastania włosów uzbroić w cierpliwość, dlatego że jest to proces długotrwały, na który trzeba po prostu poczekać. I bardzo ważna jest tutaj systematyczność, czyli jeśli mamy wcierać powiedzmy codziennie albo co drugi dzień jakimś innym preparatem, jakimkolwiek, który Wam przepisze lekarz, czy jakikolwiek ktokolwiek Wam poleci, jakiś specjalista, czy nawet koleżanka, który sami sobie zastosujecie, musicie być systematyczni. Czyli jeśli zakładacie sobie, że wcieracie codziennie rano dany preparat, to faktycznie to robicie. I tutaj ten produkt, który wybierzecie, ma oczywiście duże znaczenie, ale sam proces masażu skóry głowy, który pobudza krążenie, jest bardzo istotny właśnie przy regeneracji skóry głowy, przy pobudzeniu jej do wzrostu, do produkcji nowych włosów. I ta cała kuracja oczywiście mi się sprawdziła, natomiast tak jak powiedziałam, minęły już 3 lata i ja w sferze włosów też dowiedziałam się dużo, dużo dobrego i nowego.
Tak więc, czy ja, gdybym teraz zmagała się z tym samym problemem, zrobiłabym dokładnie tak samo? Nie. Ogromną wiedzę na temat włosów wyniosłam z materiałów, które nagrywa Agnieszka Niedziałek. Do jej kanału zostawię Wam oczywiście linka na dole. I kilka takich prostych trików zmieniło naprawdę wygląd moich już odrośniętych włosów i jakby przeniosło ich kondycję na jeszcze wyższy level. I gdybym teraz zmagała się właśnie z problemem wypadania włosów, to do tego, o czym mówiłam wcześniej, na pewno zaaplikowałabym jeszcze kilka kroków. Po pierwsze, zamiast takiego tradycyjnego frotowego ręcznika do osuszania włosów, Agnieszka poleca używać bawełnianego t-shirtu. Może być to jakiś t-shirt, w którym śpicie, t-shirt, którego już w ogóle nie nosicie, chcieliście pociąć na szmatki, nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby miał taką gładką właśnie strukturę i zamiast pocierania, tak jak pocieramy ręcznikiem w większości, poleca właśnie delikatne odgniecenie nadmiaru wody lub ewentualnie zawinięcie tych włosów, pochodzenie w takim turbanie przez jakiś czas, żeby one po prostu oddały ten nadmiar wody. Zmiana szczotki, czyli coś, co wprowadziło ogromną zmianę w pielęgnacji moich włosów, dlatego że przez ostatnie kilka lat używałam Tangle Teezera. Nie chodzi o tą konkretną markę, chodzi o jakby rodzaj szczotki, czyli detanglery, czyli wszystkie szczotki innych marek, które mają taką samą budowę, robią niestety bardzo dużo złego dla włosów. Przede wszystkim wyszarpują je, łamią. No i właśnie całą winę przerywania włosów na długości, które u mnie miało miejsce, tutaj szczególnie na tych przednich partiach, gdzie te włosy były po prostu najczęściej przeczesywane nawet w ciągu dnia, zrzucałam na karby rozjaśniania, a nie na to, jakiego sprzętu używam. I kiedy dowiedziałam się, że ta szczotka może powodować takie zniszczenia, natychmiast ją odstawiłam i zaczęłam używać takich zwykłych szczotek typu paddle brush, szerokich, z długimi, elastycznymi włoskami, które idealnie nadają się właśnie do rozczesywania włosów na mokro czy też na sucho. Ta akurat pochodzi z marki Wet Brush. Kupiłam ją chyba w Rossmannie. Kolejna rzecz to szampony. Szampony takie do używania na co dzień, co drugi dzień, co trzeci, nie ma to znaczenia. Chodzi o taki bazowy szampon, którego używacie do takiej codziennej pielęgnacji. U mnie to były szampony bardzo mocno oczyszczające na bazie SLS-ów i SLS-ów. Oczywiście nie uwzględniałam tego, że moja skóra głowy przetłuszczała się jakby no, w efekcie no, po prostu się broniła, tak? Więc produkowała więcej tego sebum i tak naprawdę po jednym dniu te włosy nadawały się znowu do mycia. Wydawało mi się, że to już po prostu leży gdzieś tam głęboko w naturze skóry z mojej głowy.
I tak już po prostu będzie i nie ma to żadnego związku z tym, że ja tą skórę nadmiernie przeczyszczam. I w momencie, kiedy przeniosłam się na używanie delikatniejszych szamponów do takiej codziennej pielęgnacji, tutaj mam właśnie szampon to jest marka Gift of Nature, ale to jest marka Visplantis. Tutaj mam opakowanie po szamponie w kostce od 4 szpaków. To zauważyłam ogromną różnicę jakby w funkcjonowaniu takim codziennym tej skóry głowy, czyli właśnie ona przestała się nadmiernie przetłuszczać. Gdzieś tam doszło do równowagi hydrolipidowej tej skóry głowy. Tak więc teraz raz na 2 tygodnie faktycznie używam takiego szamponu z SLS-em lub SLS-em, czyli z takimi tanimi składnikami czyszczącymi, które robią to naprawdę w agresywny sposób, ale raz na 2 tygodnie, czasami nawet raz na miesiąc, mniej więcej staram się właśnie tak porządnie oczyścić skórę głowy. Na co dzień nie ma takiej potrzeby. Ostatnia sprawa, czyli wczesywanie maski lub odżywki na mokro, czyli podczas mycia włosów, już po spłukaniu piany z szamponu, nakładam maskę lub odżywkę i wczesuję za pomocą takiej zwykłej szczotki właśnie z szeroko rozstawionymi włoskami lub grzebień na przykład z szeroko rozstawionymi zębami świetnie się również nada, po to, żeby ten produkt, ta maska, odżywka otoczyły każdy włos z osobna, żebym miała pewność, że wszystkie włosy zostały równo pokryte tym produktem. Świetnie się to sprawdzi przy włosach cienkich. Ja, tak jak powiedziałam, włosów mam dużo, natomiast pojedynczy włos u mnie jest cienki, a włosy cienkie mają okropną tendencję do plątania się. Szczególnie to było widoczne tutaj z tyłu przy potylicy, te włosy po prostu kołtoniły się na maksa i później na sucho było strasznie ciężko to rozczesać. Natomiast odkąd zaczęłam wczesywać odżywki lub maski na mokro, to ten problem praktycznie nie istnieje, dlatego że włosy po spłukaniu takiej odżywki dobrze wczesanej są sypkie, są lśniące, lejące i naprawdę bezproblemowe, jeśli chodzi o kołtunienie. Dlatego ten trik, szczerze powiedziawszy, najwięcej wprowadził do zmian do mojej takiej codziennej pielęgnacji. I jeśli macie włosy podobne do moich, czyli cienkie, z tendencją do plątania się i tworzenia właśnie takich kłaczków, to serdecznie polecam. Na pewno Wam bardzo pomoże. Jest jeszcze mnóstwo innych trików, które świetnie odżywiają włosy i świetnie wpływają na ich kondycję, natomiast nie byłabym do końca szczera, gdybym poleciła Wam na przykład olejowanie. Dlatego, że faktycznie olejowanie daje świetne efekty, ale ja kompletnie o tym zapominam i nie robię tego na co dzień. Więc nie mogę Wam dać gwarancji, że efekt włosów, który widzicie na poprzednich filmach czy na zdjęciach na Instagramie, jest właśnie efektem długoterminowego olejowania, bo zdarzyło mi się teraz w kwarantannie tak naprawdę kilka razy po raz pierwszy w życiu olejować włosy i faktycznie one są świetne. Natomiast no nie robię tego, po prostu nie robię tego regularnie. Jeśli chodzi o moją historię z wypadaniem włosów, to wiecie już naprawdę wszystko. Tak więc od momentu, kiedy włosy zaczęły wypadać, poprzez to, ile tych włosów straciłam, co zastosowałam, jak długo stosowałam, kiedy pojawiły się efekty, co wprowadziłabym dzisiaj nowego, tego mogliście się dowiedzieć. Teraz zostało mi życzyć Wam powodzenia, bez względu na to, z jakiego powodu zmagacie się z wypadaniem włosów. I przede wszystkim proszę Was o to, żebyście udali się do specjalisty, do trychologa, do dermatologa, żeby on indywidualnie Wam dobrał leczenie i ewentualnie, jeśli już będziecie u niego, to możecie dopytać o te produkty, których ja używałam, które mi pomogły, bo być może pojawiło się coś jeszcze lepszego, coś bardziej sprawdzonego na rynku, czego w tamtym czasie nie było. Pamiętajcie oczywiście, że jestem na Instagramie i tam Was serdecznie zapraszam. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, no to zapraszam do subskrypcji i naciśnięcia dzwoneczka na dole, żebyście za każdym razem, kiedy pojawi się nowy materiał, po prostu o tym się dowiedzieli. A wszystkie linki do kontaktu, jeśli chcielibyście mnie o cokolwiek innego zapytać, na maila, czy tutaj w komentarzach, wszystko jest na dole, więc do zobaczenia następnym razem. Cześć!